Witajcie, witajcie, ola, ola. Dzisiaj zapraszam Was na flan. Flan to jest hiszpański deser, który robi się tylko z trzech składników. Bardzo prosty, bardzo fajny yy, i zapraszam na filmik.
Najpierw zrobimy karmel. Mam tutaj już nagrzewany rondelek. Wsypię pięć łyżek cukru białego, trzy łyżki wody i zostawię na kilka minut, aż cukier nam się rozpuści. I tak, moi drodzy, zostawimy jeszcze na kilka minut, aż nabierze brązowego koloru. Karmel już pięknie pachnie i tak jak widać nabrał brązowego koloru. Zostawię jeszcze na dwie sekundy, ale nie dłużej, żeby się nie spalił. Teraz już odkładam. I bardzo ostrożnie, bo to jest bardzo gorące, wleję na spód naszej foremki, w której będziemy przygotowywać flan. Tak troszkę po bokach e, ładnie sobie to rozprowadzę. I tą foremkę na chwilę odstawię. My w tym czasie mamy przygotowane cztery jajka, które teraz lekko roztrzepiemy. Dodamy jeszcze tutaj e, trzy łyżki cukru. Dokładnie to wymieszamy. I teraz doleję pół litra mleka. Może to być zwykłe mleko dla tych, którzy mają nietolerancję na laktozę. Może to być jakiś napój roślinny. Ja często również używam takich napoi, ale dzisiaj chcę zrobić właśnie ten tradycyjny przepis na hiszpański flan. No i już tutaj za chwileczkę wszystko <laughs> będzie gotowe. To się robi naprawdę bardzo szybko, prosto i jest bardzo smaczne. I teraz do wcześniej już wylanej, wyłożonej karmelem foremki przelejemy po prostu zawartość drugiej miski. Przykryjemy dokładnie folią.
Już prawie gotowe. Będziemy, moi drodzy, piec flan w piekarniku na parze, więc tutaj woda musi być ciepła, jakieś dwa centymetry wody. I teraz do wcześniej nagrzanego piekarnika włożę flan na mniej więcej godzinę. Temperatura góra-dół około sto siedemdziesiąt stopni Celsjusza. A teraz, moi drodzy, nasz flan pójdzie na pięć godzin, a najlepiej na całą noc do lodówki. Tak, moi drodzy, wygląda nasz flan po całej nocy w lodówce. Teraz wyłożę, wyłożę go na talerz. Po prostu w taki sposób przełożę. Ok. No i zobaczcie, jak wygląda. I moi drodzy, tak się prezentuje flan. W Hiszpanii mówi się trzęsie się jak flan. Czyli, e, moi drodzy, ktoś jest bardzo, bardzo e, w strachu, tak? I się trzęsie jak flan. Więc e, jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście i pozdrawiam do następnego filmiku.